Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś co jest między wami? Pomyśl o sytuacji, pomyśl o tej osobie, o którą chcesz zapytać. Wdech i wydech. Bardzo Wam dziękuję za to, że tu jesteście, za to, że subskrybujecie, za Wasze wspaniałe komentarze, za Wasze podbicia filmów. A teraz oddajmy się sugestiom Tarota. Oczywiście to, co tutaj się pojawi, to nie jest wyrocznia. Ty kreujesz swoje życie poprzez swoje myśli, poprzez swoje działania. Zmieniasz energię w każdej chwili i możesz się zainspirować w dobrym kierunku i tego tutaj szukamy. Kierunku rozwoju, inspiracji, iskierki lepszego, szerszego zrozumienia danej sytuacji i swojej drogi w tej sytuacji. Poproszę strumień bezwarunkowej miłości o przekaz dla każdego z widzów osobno i dla wszystkich razem. Iskierkę, wskazówkę do zrozumienia tej sytuacji, o którą pytam. Przekładamy, to jeszcze trochę odłożę i zobaczmy. Dobrze. Energia ogólna tego, co jest między wami, co odchodzi do przeszłości, co jest w tej chwili między wami i co nadchodzi między wami. Co jest między wami w aspekcie emocjonalnym, co jest w aspekcie fizyczności, co jest w aspekcie intelektualnym i co jest w aspekcie materialnym. Dobrze, zobaczmy teraz, co podpowiedzą karty wyroczni.
Energia ogólna waszej relacji. Tego, co jest między wami. Co między wami odchodzi do przeszłości. Co między wami w tej chwili jest. Co między wami nadchodzi. Co jest między wami od strony emocjonalnej. Co jest od strony fizyczności. Co jest od strony intelektualnej i co jest od strony materialnej. No to czytamy. Energia ogólna tego, co jest między wami. Sąd ostateczny i dar. Jednym słowem, w tej chwili, a nawet nie w tej chwili, energia ogólna tego, co jest między wami, to jest dar nowego początku, dar przebudzenia się do rozumienia relacji, do rozumienia siebie w relacji i w tej relacji. Jest to taki zastrzyk energii, który pobudza do działania, a jednocześnie jest tym, co się miało wydarzyć w twoim życiu. Wielki arkanum sądu ostatecznego, czyli wyjścia z letargu, z sytuacji, w której oczekujesz na nową szansę, właśnie się w tej chwili dzieje. Dar nowej szansy, która przebudza cię do nowego działania i nowego cyklu w twoim życiu i w tej relacji. Co odchodzi do przeszłości? Rycerz mieczy i sekrety. No właśnie. Do przeszłości odchodzi coś, co było oparte na słowach, co było niedopowiedzeniami, co było też trochę taką kuszącą prowokacją. Przechodzi do przeszłości między wami też trochę takie postępowanie nie do końca odkryte, raczej zawoalowane, szybkie słowa, które nie mają do końca nic specjalnie znaczyć, szczególnie dla tego mówiącego, a jeżeli to tylko nastawione na szybki cel, to odchodzi do przeszłości. Co w tej chwili jest między wami? Proszę, paź kielichów i wypogodzenie, brak deszczu dziś.
W tej chwili jest ogromna ciekawość. Zmienia się wasza relacja w kierunku zainteresowania tego, co się dzieje w waszych sercach, w waszych głowach, w waszych ciałach. I jest to takie o, zachwyt, zdziwienie. To tak też może być? <laughs> To jest energia, w której człowiek odkrywa siebie na nowo, kompletnie zadziwiony, nie wie, czy to jest prawda, czy nieprawda, to co się dzieje w nim, to co zauważa w kimś. Jest to oczywiście taka trochę jeszcze niedojrzała energia, ale zmienia się z energii mm, właśnie takiej zawoalowanej tajemnicy, bez y, odkrywania, przyłbicy, w energię zaciekawienia, pazia kielichów. Paź kielichów jest, ma ogromne oczy ciekawości, zaskoczenia i radości i zastanawiania się, o, jakie to miłe, jakie to ciekawe, to tak też może być. I co nadchodzi między wami? O, dziesięć kielichów i małe sukcesy, małe triumfy. No pięknie. Nadchodzi z pazia kielichów do dziesięciu kielichów energia, w której jest zrozumienie wagi tej relacji. Nadchodzi poczucie, że małe kroczki mają sens, że małe kroczki to jest po jednym kielichu do przodu, do przodu, do przodu i księżyc całuje w nosek słońce, a nawet może nie całuje, tylko to jest nosek o nosek, <laughs> noski, noski. <laughs> I dwie piękne gwiazdy o, po obu stronach prowadzenia, nadziei i wiary w to, że to ma sens. Dzięki małym sukcesom. Co się zmienia w aspekcie emocjonalnym między wami? Dwa, <laughs> no proszę, dwa kielichy i transformacja. No jak nie, jak tak. Wszystko wzrasta w kierunku relacji, połączenia dwóch kielichów ze sobą poprzez właśnie transformację, przechodzenie z formy um, kokonu, z wychodzenie z kokonu larwy w motyla i zostawianie za sobą tego, co było. Zostawianie za sobą czegoś, do czego już się nie wraca, no bo motyl do kokonu y, larwy nie wraca. On już staje się motylem, on ma nowe y, przestrzenie do eksploracji, on fruwa.
I zupełnie inaczej się odżywia, zupełnie inaczej wygląda. Już nie jest tym, kim był, czym był wcześniej. To też w tej chwili w formie emocjonalnej następuje zmiana, transformacja w kierunku rozumienia uczuć, przebudzenie do nowej formy. Co w temacie fizyczności? W temacie fizyczności dzieje się w tej chwili mądre, spokojne postępowanie, zasiewanie ziarenka sukcesu. No i jeżeli rzeczywiście jest, staje się w tej chwili coś, co zaczyna być rozumieniem głębokiej relacji, to tutaj jest moment, w którym jeszcze trochę obaw związanych z przeszłością jest, z poprzednią relacją, z której się wyszło w summa summarum już obronną ręką, ale nadal patrzenie na to, co było, na te trochę w sumie istniejące miecze, dodaje też wartości tej relacji, która jest w tej chwili, stąd też w, zmienia się w waszej relacji od strony fizyczności to, że zaczynacie kultywować swoją fizyczność, swoją bliskość, em, szanować to, co się dzieje między wami, szanować wa- wzajemnie swoje potrzeby po to, żeby, żeby ten ogród się rozwijał w różnych porach roku, żeby funkcjonował i przechodził przemiany. Co w takim razie od strony intelektualnej się zmienia między wami? Dziewięć kielichów i bardzo cenne wspomnienia. Od strony intelektualnej pod, zaczynacie podchodzić do swojego życia w sposób właśnie szanujący swoje wspomnienia, swoją przeszłość, która doprowadziła was do tego, do, w czym teraz jesteście, która doprowadziła was do tej dojrzałości, która pozwala wyjść naprzeciw relacji z innym człowiekiem, która pozwala czuć się dobrze ze sobą, samym, samą i która daje poczucie właśnie, że bycie z kimś to nie jest, jakby to powiedzieć, to nie jest konieczność, która nie pozwala oddychać, jeżeli się z kimś nie jest. Teraz jesteś w momencie i wasza relacja jest w momencie, w którym jesteście ze sobą, bo chcecie ze sobą być i czujecie swoją siłę wynikającą z waszych doświadczeń przeszłości.
I co w sprawach materialnych się zmienia? Też uzdrowienie. Uzdrowienie eliksirem życia. Jeżeli któreś z Was nie mogło z jakiegoś dołka wyjść z powodu właśnie utraty energii związanej z przeszłość, z przeszłością, to tutaj widać, że to jest właśnie te obawy troszeczkę wynikają z tego, że były straty, jakieś trudności materialne spowodowane w przeszłości. Któreś z Was miało trudności, być może nie mogło pracować albo miało trudności jakieś inne, które zaważyły na sprawach materialnych, to teraz czujecie, że wspólnie też otwiera się dla Was energia siły, wiary w siebie i ten właśnie eliksir życia, który pobudza do działania w sprawach również zawodowo-materialnych. To też jakby dodatkowo przypadkiem zmiana, która następuje między wami, powoduje również zmianę w poczuciu właśnie uzdrowienia spraw materialnych. Hmm, brzmi całkiem, całkiem. <laughs> No dobrze, to zobaczmy w takim razie, jakie są rady dla Ciebie. Rada numer jeden, Królowa Mieczy. Rada numer dwa, po zaakceptuj pomoc. Rada numer trzy, zmiana pory roku. Tak. Ciasteczkowy sklepik. Zobaczmy, co on nam tam powie dzisiaj. Każda sytuacja wynika albo z miłości, albo ze strachu. Hmm. Nawet jeżeli ktoś manipuluje, tak dodam tylko od siebie. Ale tutaj tego nie wyczuwam, nie wyczuwam aspektów manipulacji. Także może ktoś chce pomóc właśnie z miłości. Ktoś, kto? Zostawiam to Tobie. Dobrze, w takim razie zobaczmy, jaka emocja, jakie poczucie tutaj ma znaczenie.
Szczęście. <laughs> No proszę. No cudownie. Ja tam się bardzo cieszę. Jak sobie jeszcze możesz pomóc w tym wszystkim? Zaraz będziemy to czytać. Zaraz będziemy czytać. Jak sobie możesz pomóc? Proszę bardzo. Powstanie, rebelia. Hm. Dobrze. I w takim razie zobaczmy jeszcze. Tak. Przesłanie. Nie będę jeszcze tego przesłania odkrywać. Dobrze. I afirmacja. Afirmacji też na razie nie będę odkrywać. Dobrze. Rady dla Ciebie. Rada dla Ciebie jest taka. Jeszcze od podejścia intelektualnego nikt nie stracił. Intelekt mamy po to, żeby też zarządzać emocjami, bo to najpierw jest myśl, potem z myśli pojawia się emocja, z emocji uczucia i tak dalej, i tak dalej. To też Królowa Mieczy mówi, że nawet wszystko, jak jest bardzo fajnie, to nawet rozprawiając się ze swoją przeszłością możesz podejść w sposób, sposób intelektualny właśnie. Być może z przeszłością możesz się rozprawić poprzez z, z, skierowanie się do kogoś, kto może ci pomóc, tak? I wtedy zrozumiesz, że jeżeli jest jakaś ciągle sprawa przeszłości, nie między wami, w twoim życiu, która ciebie hamuje w rozwoju, w tej relacji, możesz zaakceptować czyjąś pomoc. Dlatego, że może ci pozwoli zrozumieć, że tamten ktoś był albo po prostu słaby, albo no, jakaś sytuacja była no, dla niego również na tyle trudna, że inaczej nie umiał, w związku z czym warto zamknąć tamten rozdział i iść swoją drogą, a nie ciągle oglądać się do tyłu. Rada dla ciebie jest: zmień już tą porę roku i zostaw to, co było, bo tutaj przed tobą cała nowa droga i szczęście. Więc zbuntuj się przeciwko swoim wspomnieniom i teraz jest czas na celebrowanie faktu, że do czegoś nie pasujesz. Stań mocno na swoich stopach, na swoich nogach i ciesz się tym, że jesteś taki, taka, jaka jesteś, a tamto, co było, nie pasowałaś do tego. Teraz jest całkowicie nowy rozdział. Przesłanie.
Bądź selektywna, wybieraj swoje bitwy mądrze. Czasem spokój i pokój jest lepszy niż posiadanie racji. A wówczas będziesz gotowa do tego, żeby podzielić się sobą. Ponieważ jestem, afirmacja brzmi, jestem bardzo hojną istotą. Ale nie mówię tu o pieniądzach, tylko mówię o hojności uwagi, hojności ciepła, akceptacji, zrozumienia, ciekawości, słuchania i wielu, wielu innych rzeczy, które można dać drugiemu człowiekowi. I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do następnego razu. Mua.